Spotkaniu. A teraz Wójcicki. Wójcicki, Wójcicki ma szansę, Wójcicki i teraz jest już rzut karny moim zdaniem. Tak jest! Podniesiona jeszcze noga w ostatniej chwili, faulowany Wójcicki, to jeszcze pewnie będzie żółta kartka, bo wychodził na dobrą pozycję zawodnik Zawiszy. A za moment będą mieli doskonałą okazję piłkarze z Bydgoszczy. Pewnie Paweł Abbott, bo już widzę, zabrał piłkę.
Bardzo dobre zachowanie tutaj Kuby Wójcickiego, zamarkował uderzenie, przy tym zwolnił w tym momencie zawodnik Warty, no i poprawił, tak.
Ale to musi być przynajmniej żółta kartka dla Kołodziejskiego.
No
On chyba ma już żółtą kartkę na koncie w ogóle.
właśnie, dlatego nie dostał.
Aha, to takie są <laughs> przepisy. No nie, no to jest absolutnie żółta kartka i powinni grać w dziesiątkę piłkarze Warty.
Nie,
Nie rozumiem decyzji sędziego.
taka jest prawda i tutaj absolutnie nie może nic usprawiedliwiać arbitra.
No, zobaczymy, rzut karny, doskonała okazja dla Pawła Abbotta. Abbott, jest 1-0 dla gości.
Wyczuł intencje Rabiński, ale bardzo silne, dokładne uderzenie Pawła Abbotta.
11. gol w tym sezonie Pawła Abbotta. I prowadzenie Zawiszy 1-0. No a gospodarze mogą mówić o szczęściu, że nie
W 34. minucie z rzutu karnego bramkę dla Zawiszy strzela Paweł Abbott.
mają szczęście, że nie było w tej sytuacji jeszcze drugiej żółtej, czerwonej kartki dla Kołodziejskiego.
Warta Poznań, Zawisza Bydgoszcz 0-1.
Tak czy inaczej, teraz powinno się grać zdecydowanie łatwiej bydgoszczanom, bo widać, że Warta to nie jest zespół, który ma tutaj możliwości do prowadzenia gry w tym spotkaniu.
No na pewno tak, no to przy wyniku 0-0 mogli liczyć jeszcze na to, że wyprowadzą jakiś szybki atak. No też nie wiadomo, no być może uwolni.